Cześć kochani. Pozdrowienia. Różowe kciuki na mnie. Um, chodźmy grzywka, pójdźmy do kuchni. Bo tam mama moja zmywa. Chodźmy. Jesteśmy w moim pokoju. No wiecie tak. Bo chciałam wam pokazać mój pokój. Tam łazienka. Przepraszam za uderzenia. Ale zobaczcie, jak tam ciemno. Co nie? Zobaczcie tą łazienkę w końcu. Bo ja pierwszy raz ją widzę na oku. Wiecie, tak. I wychodzimy z łazienki. I zgasimy jeszcze światełko. <laughs> No wiecie. Więc... O, tak. Dzięki, mamo. Paczka po chrupkach. Paczka po chrupkach. Ej, nagrajmy to na filmiku. Nie to. Nie, tamte dziewczynki, no.
Mhm.
Tamte dziewczynki, tato. <laughs> Przepraszam, kochani. No tato. No weź cofnij. <laughs> Sorry, ale nagram film. Jeden. Tylko nie patrzcie. Nie, nie patrzę. Tato, cofaj. No to idziemy. <laughs> Tato ogląda moje filmiki. Pokażę wam lifehack, jak zrobić nasze pozdrowienia. I zobaczcie, jakie rysunki stworzyłam. I wiecie, to jest sam. Ostatnie, zaraz skończy się czas. Więc szybko wam pokażę lifehack.